Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku bliźniąt w czytaniu na kwiecień 2024. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie, tak jak zwykle, zaczniemy od kart wyroczni, później przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, następnie miłość dla osób w związkach, potem praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Oczywiście, moi drodzy, każda z tych części jest opisana czasówką. Czasówki znajdziecie w opisie filmu, wystarczy, że go rozwiniecie i po prostu klikniecie w odpowiedni stempelek czasowy. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane, czy to na tę, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji, dlatego warto zerknąć na swój kosmogram, sprawdzić swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, tak żeby mieć szersze pojęcie sytuacji. Jeżeli żadne z tych umiejscowień nie będzie działało, to też możecie poszukać innego tarocisty, bo tych tarocistów jest troszkę tutaj na YouTubie, więc do wyboru, do koloru. Dobra, teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kartę wyroczni. I pojawia nam się karta zmiany. Mamy 35, 3 i 5 daje nam 8. No i są tu zmiany i ja tutaj widzę burzliwe zmiany, moje drogie bliźniaki, takie radykalne zmiany, które Was w pewien sposób zaskoczą i nie do końca będziecie wiedzieli, w jaki sposób do nich podejść, co z nimi zrobić i jak im, może nie to, że zapobiec, bo to są takie zmiany, których się nie da uniknąć, których nie da się zastopować, ale może po prostu jak sobie z nimi poradzić, jak je przetrwać. Dużo może się dziać, myślę, że też taki ogromny chaos tutaj się u Was w życiu pojawi. Natomiast naprawdę oddychajcie, dajcie sobie chwilę spokoju, nie dajcie się ponieść emocjom, bo tutaj ten chaos też najlepiej się czuje, najlepiej żyje właśnie jak jesteśmy rozemocjonowani, jak sami nie możemy złapać tchu, to chaos się po prostu tym żywi, chaos lubi wokół takiej energii krążyć. Także nie dajmy chaosowi wygrać, poukładajmy to o tyle, ile możemy. Bo też pamiętajcie o tym, że no tyle, ile macie siły, tyle możecie zrobić. Nie wyskoczycie ponad to, nie wyskoczycie ponad swoje możliwości. Także nie zapominajcie o tym, żeby dać sobie chwilę takiego jakby wytchnienia i może nie to, że luźniejszego podejścia, ale chociaż postarania się, żeby to podejście było luźniejsze, bo wy się spinacie, wy się denerwujecie i to jeszcze bardziej po prostu kumuluje te kłopoty, kumuluje te zmiany. Niemniej pamiętajcie, że po każdej burzy przychodzi słońce, po każdej takiej sytuacji przychodzi coś pozytywnego. To nie jest tak, że będziecie w tej energii cały czas tkwić i nie będziecie mogli od niej uciec. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość. Miłość dla singli spod znaku bliźniąt. Zobaczmy, co u moich bliźniąt. Singli w W kwietniu 2024 zobaczmy, jakie mamy karty dla bliźniaków singli. Pojawia nam się paź różdżek. Zobaczmy, co mamy. Paź mieczy, przepraszam, paź mieczy. Ósemka pentakli. Ok. I cóż mamy na samym końcu? Siódemka mieczy. I wiecie co, ja tutaj widzę bardzo konkretny przekaz, że to nie jest czas na miłość. Z racji tego, że macie bardzo, bardzo dużo rzeczy na głowie, cały czas wasze myśli krążą wokół tych zmian, tego tematu z właśnie tutaj naszej pierwszej karty. Wy nie za bardzo macie czas, nie za bardzo macie przestrzeń, nie za bardzo macie siłę na to, żeby się w cokolwiek angażować. I nawet jeżeli ktoś byłby wokół Was, ktoś krążyłby wokół Was, chciał dać znać, że halo, tutaj jestem, zwróć na mnie uwagę, to Wy jesteście zupełnie gdzie indziej myślami, zupełnie nie jesteście na tym etapie, w tym momencie, w którym może Wasza osoba jest. I zobaczcie, że cały czas Wy tutaj czytacie, tu macie mnóstwo myśli, pomysłów, sprawdzacie wszystko, skupiacie się na czymś zupełnie innym niż właśnie miłość. To naprawdę wchodzi Wam mocno, mocno w głowę, plus nie jesteście ufni, więc nawet jeżeli ktoś pojawiłby się w tym momencie życia, bardzo sceptycznie byście do tego podeszli, bo możliwe, że ktoś po prostu Was niedawno oszukał i trochę się boicie, wolicie swoje myśli przekierować na chaos, który tutaj się pojawił, a nie na uczucia romantyczne. Ósemka pentakli też jest taką kartą skupienia się na detalach, zwracania uwagi na najmniejsze szczegóły. I Wy jesteście tak zhiperfokusowani, że <laughs> na rzeczy, którą musicie ogarnąć, na sytuację, którą musicie ogarnąć, że nie widzicie, nie rozglądacie się może w ten sposób, nie patrzycie na ogół, tylko właśnie skupiacie się na tych drobnych detalach, tak aby to ogarnąć, bo nie chcecie mieć więcej problemów w tym samym czasie. Potrzebujecie to sobie rozłożyć, a w tej chwili jakbyście mieli się w kimś zakochać, jakbyście mieli znaleźć czas na, nie wiem, randkowanie, pisanie, spotykanie się z jakąś osobą, to byłoby Wam jeszcze ciężej niż jest teraz. Dlatego absolutnie nie patrzycie w kierunku miłości, skupiacie się na swoim celu, który musicie dopiąć, który też jest tutaj mocno chaotyczny, ale do ogarnięcia. Naprawdę ogarniecie to. Dobra, zabieram tutaj karty na miłość dla singli. Przejdziemy teraz do czytania na miłość dla osób w związkach. Zobaczmy, co mamy ciekawego dla osób już w relacjach na kwiecień 2024. Sprawdźmy, co mamy ciekawego dla osób, które już są w związkach na kwiecień 2024. Oczywiście bliźnięta. Sprawdźmy. Pojawia nam się wisielec. Tutaj możecie mieć do czynienia z energią ryb, lecz nie musicie. Ok. Mamy energię raka i jest to rydwan.
Okej, trójka kielichów. Powiem Wam tak, że jeżeli chodzi o związki, to jeżeli jakiekolwiek kłótnie się pojawią, jeżeli jakiekolwiek spory, jeżeli jakieś zmiany tutaj się pojawiają, Wy po prostu nie ogarniacie tego wszystkiego, bo tu jest bardzo dużo dynamiki. Spróbujcie pochodzić w butach drugiej osoby, spróbujcie znaleźć tę drugą perspektywę. Nie skupiajcie się na tym, co wiecie, ja, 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 bo ja tak myślę, bo ja tak uważam, bo tak powinno być według mnie. Zwróćcie uwagę na perspektywę drugiej osoby. Myślę, że też wasi przyjaciele mogą Wam bardzo pomóc. Może, nie wiem, nie dogadujecie się ze swoim partnerem, macie taki napięty czas. Teraz jest też taki moment, w którym naprawdę sporo związków się gdzieś tam rozjeżdża, mamy retrogradację, jest naprawdę dużo szaleństwa. Wy to odczuwacie i czasami nie widzicie szerszego obrazu. I to mówiłam przy okazji czytania chyba, no, dla singli też, że skupiacie się za bardzo na szczególe, czasami potrzebujecie się po prostu rozejrzeć. I tutaj też spróbujcie się rozejrzeć, zastanowić się, co o tym myśli wasz partner. Jeżeli myśli coś innego niż wy, nie zakładajcie, że myśli źle. Jeżeli nie jesteście przekonani, też zapytajcie swoich przyjaciół, znajomych, którzy są dla was dobrymi ludźmi po prostu. Zapytajcie, co oni o tym sądzą, bo bardzo możliwe, że stwierdzą, że no, wasz partner, partnerka ma rację po prostu i warto tę rację tej osobie przyznać. Także no tutaj duża elastyczność, moi drodzy, naprawdę duża elastyczność. No i właśnie ta zmiana perspektywy. I to będzie szło bardzo szybko. To w ogóle tutaj też widzę takie momenty wielu, nie wiem, pomysłów, wielu idei, które po prostu tylko wpadają Wam w Waszej relacji. Nie wiem, jedno rzuci hasło, a może pojedźmy gdzieś i już planujecie, już zaczynacie gdzieś tam działać. To jest coś na takiej zasadzie, a może byśmy, no dobra, to zróbmy to, tak? I to jest fajne, to może być męczące w pewnym momencie, ale jeżeli jest to zrobione z głową, to ja bym osobiście się bardzo cieszyła, bo to wprowadza dużo dynamiki, dużo takiej radości, no i też sporo zmiany. I to są, myślę, że całkiem pozytywne zmiany, bo wprowadzacie szeroko pojętą właśnie dynamikę do swojej relacji. Także no moim zdaniem to akurat jest bardzo pozytywne czytanie, tylko nie zapominajcie o tym, żeby zerkać na perspektywę również swojego partnera bądź partnerki. Dobra, zabieram karty i przechodzimy teraz do czytania na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, co u bliźniąt. O, jakaś karta chciała się wyrwać. Nawet dwie. Siódemka pentakli, ale ona była jako druga, więc tak ją ustawię. O, nawet trzy. Dobra. Mamy wieżę, o tym mówiłam. O tym mówiłam na samym początku i mamy siłę. Zobaczcie, to jest właśnie ta karta takiej niesamowitej zmiany, która po prostu dzieje się jak strzał pioruna, tak jak uderzenie pioruna. Nie do końca wiecie, co z tym zrobić i czujecie taki wszechogarniający chaos, czujecie wszechogarniające Szaleństwo, które się wokół Was kumuluje, ale weźcie to na chłodno. Zobaczcie, podejdźcie do tego w taki sposób, że okej, ta zmiana jest po coś. To nie jest zmiana, która dzieje się od tak, bez sensu, w ogóle nie ma prawa bytu, a się po prostu tutaj dzieje. Nie, to jest coś, co dzieje się po coś, to jest coś, co pomoże Wam urosnąć, coś, co pomoże Wam odkryć może nową ścieżkę, może nowe powołanie, może po prostu się rozwinąć. I to jest, myślę, że w tym wszystkim niesamowite. W tej chwili pewnie tego nie odczuwacie w taki sposób, pewnie jesteście sfrustrowani, pewnie macie dość, pewnie chcielibyście odrobinę odpoczynku i żeby takiego chaosu nie było, no bo nikt nie chce się znajdować w takiej dość napiętej sytuacji, ale myślę, że to też może Was bardzo, bardzo wiele nauczyć i też Was umocnić, nie? Bo tutaj na samym końcu pojawia nam się siła, więc bardzo możliwe, że Wy po prostu nabierzecie więcej siły, więcej takiego samozaparcia, więcej pewności siebie, więcej po prostu pewności siebie. Ta sytuacja, mimo tego, że bardzo dużo zniszczy, bardzo dużo porozwala takim konkretnym tempem, po prostu to zrobi tutaj ogromny, ogromny chaos. Jak Wy do tego podejdziecie na chłodno, nie podpalicie się razem z nią, to jesteście w stanie naprawdę zyskać więcej niż stracić. Mimo tego, że na początku pewnie myślicie, że to jest po prostu ogromna strata i macie ochotę to wszystko rzucić w ciorty. Dajcie sobie chwilę. Mówię Wam, to się rozwinie i to w taki dobry, bardzo dobry sposób. Tak to widzę, moi drodzy, jeżeli chodzi o czytanie na pracę, karierę. A zabieram karty i przejdziemy do ostatniej części dzisiejszego czytania, czyli do czytania na ducha i emocje. Zobaczmy, jak Wy będziecie się w tym wszystkim odnajdywali, jak będziecie się z tym wszystkim czuć. Sprawdźmy, jak to wygląda u moich bliźniąt w kwietniu 2024. Sprawdźmy, jak to wygląda u bliźniąt w kwietniu 2024. Pojawia nam się dwójka pentakli. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Pojawiają nam się kochankowie. Okej. I pojawia nam się cesarzowa. Wiecie co, ja tutaj emocjonalnie myślę, że Wy oczywiście jesteście rozdarci, bo są te karty energii dualnej, więc nie wiecie do końca, co zrobić, ważycie opcje, zastanawiacie się, staracie się do tego podejść racjonalnie, ale też zareagować dość sprawnie, szybko, bez zbędnego ceregielenia się. I wiecie co, ja tutaj czuję duże wsparcie. I znowu, na samym środku pojawiają się kochankowie, więc albo macie bardzo wspierającego partnera bądź partnerkę, albo macie przyjaciół, rodzinę, ludzi, którzy są w stanie Wam pomóc, którzy są w stanie Wam coś doradzić, którzy są po prostu w stanie zareagować w momencie, kiedy coś złego się u Was w życiu dzieje. I na samym końcu, zobaczcie, mamy cesarzową. To jest tylko klepnięcie tego wzrostu. No bo zobaczcie, no ona tutaj coś tworzy, tworzy nowe życie, tak? Więc to jest karta kreatywna, to jest karta bardzo, bardzo twórcza. I wydaje mi się, że w tym wszystkim właśnie jesteście w stanie więcej stworzyć, jesteście w stanie więcej osiągnąć, niż naprawdę Wam się wydaje. I mimo właśnie tego chaosu wszechogarniającego, tego, że no dzieje się po prostu, dzieje się, nie ma nudy, to jak podejdziecie do tego właśnie tak na spokojnie o tyle, ile się da, to jesteście w stanie po prostu osiągnąć więcej. A emocjonalnie naprawdę jest dobrze. Wy jesteście stabilni emocjonalnie. Tutaj nie ma karty, która by grała jakoś mocno na emocjach. Są sytuacje, które Was denerwują, które Was po prostu podkurzą, ale Wy jesteście w stanie sobie z tym wszystkim poradzić. I ciekawa jestem, czy to właśnie, czy nie stwierdzicie w pewnym momencie, że tu się, wiecie, wali, pali, ale wy mówicie sobie, ale to nie moje pierwsze rodeo, to nie jest pierwszy raz, kiedy coś tam się u mnie w życiu wykrzacza, coś dzieje się, coś niedobrego, nie takiego, jak sobie zaplanowałem, muszę sobie radzić po prostu z tym, <laughs> co mam, z tym, co mnie spotyka, muszę sobie jakoś to wszystko poogarniać. I nie zdziwiłabym się absolutnie, wiecie, do kogo się zwrócić o pomoc, więc też nie wstydźcie się o nią poprosić. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze czytanie. Było mi niezmiernie miło. Oczywiście dawajcie znać w komentarzach, czy czytanie rezonuje. A wszystkiego co najlepsze na świecie. Niech ten chaos po prostu się ogarnia. No i widzimy się oczywiście w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.